Kłaniam się uprzejmie. Zapraszam do następnego odcinka poświęconego Prepness. W tym odcinku będziemy rozważać, czy warto mieć licencję krótkofalarską, czy warto mieć zezwolenie krótkofalarskie. Każdy prepper, może inaczej. Jest taki amerykański serial, który został nakręcony przez National Geographic, który jest poświęcony preppersom. I w tym National Geographic oni w wielu odcinkach, jest około 20 odcinków. Każdy odcinek jest poświęcony różnym takim osobom, które przygotowują się na różne scenariusze odnośnie bycia preppersem, do przygotowania się na trudne czasy, na ciężkie czasy, na G, U, W, N, O wpadające w wentylator i bardzo takie podobne rzeczy. Więc w tym filmie, w tym każdym takim odcinku specjaliści tego National Geographic, którzy są specjalistami właśnie w preperstwie, oni oceniają każdą taką osobę. Ostateczny werdykt jest, jak długo taka osoba będzie w stanie przeżyć. I bardzo rzadko się tam zdarzało, że ktoś dociągał więcej niż 11 czy 12 miesięcy. Ale to, co było taką cechą wspólną 95% w zasadzie tych wszystkich preppersów, było to, że oni nie posiadali sprzętu krótkofalarskiego. Nie mieli możliwości komunikowania się z innymi długodystansowego, nie mieli możliwości pozyskiwania informacji, nie mieli prepperskich odbiorników radiowych, radii, które były w stanie odbierać różnego rodzaju informacje, w innym wypadku niedostępne za pomocą zwykłych odbiorników radiowych. I teraz tak, w tych 95% przypadków to było to. Ci ludzie mieli zazwyczaj jakieś krótkofalówki, które były krótkofalówkami bezlicencyjnymi i głównie porozumiewali się między sobą, czyli byli to członkowie rodziny na przykład, którzy ze sobą rozmawiali, mieli bardzo krótkie odległości, pomiędzy którymi się porozumiewali i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak w tym procesie punktacji zawsze zauważano, że i zwracano na to uwagę, że ci prepersi, oni nie mieli źródeł komunikacji długodystansowej i pozyskiwania informacji I tylko 5% miała tą zdolność. Nawet ludzie, którzy wydawali gigantyczne pieniądze, był nawet człowiek, który wydał 2 miliony dolarów, nie posiadał żadnego takiego preperskiego radioodbiornika, ani nie posiadał żadnego nadajnika, czy też możliwości komunikowania się z innymi. A istnieje tutaj pewne takie nieporozumienie, które mówi, że żeby móc się porozumiewać z innymi długodystansowo, potrzebujesz bardzo skomplikowanych nadajników i ogromnej ilości wiedzy. I to jest coś, co nie jest poprawnie zrozumiane, dlatego że nawet już za kwotę około 150-200 zł możesz mieć nadajnik, odbiornik, którym możesz komunikować się na odległość do 1000 kilometrów. I jest to w zasadzie cena taka niewielka, porównując to z jakimiś wielkimi stacjami. Tak jak tutaj pokazana ta stacja, ona kosztuje gigantyczne pieniądze. I to na pewno żaden z preppersów nie będzie się wysilał, chyba że ktoś ma bardzo gigantyczne pieniądze, żeby coś takiego mieć. Ale w tym odcinku będziemy rozważać to, czy warto mieć licencję krótkofalarską i czy warto po prostu pójść w tym kierunku. Odpowiedź jest, że jest to bardzo indywidualne. To zależy od osoby, to zależy od kraju, w którym ktoś mieszka. Niestety to też ma bardzo wielkie znaczenie i to zależy również od zdolności takiej osoby. I zaraz będę mówił dlaczego i będziemy o tym rozmawiać. Najlepiej, żeby ująć to, możemy zobaczyć, podzielmy ten świat na wschód i zachód. Jeżeli będziemy mówić o wschodzie, będziemy mówili o Polsce, jeżeli mówimy o zachodzie, będziemy mówili o krajach jak Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone. Jeśli chodzi o historię, to polską, musimy zrozumieć, że w procesie zdobywania tak zwanej licencji my tak naprawdę dajemy o sobie znać. Co to znaczy, że dajemy o sobie znać w tym sensie, że dajemy się wpisać na listę i to na oficjalną listę rządową ludzi, którzy mają zdolności krótkofalarskie, ludzi, którzy mają sprzęt krótkofalarski i ludzi w zależności od sytuacji albo którym się będzie patrzeć na ręce, albo od których się ten sprzęt skonfiskuje, albo których się będzie wykorzystywało do celów komunikacji. I teraz tak, w przeszłości Polski niestety było tak, że ci nasi panowie Nie dbali o to, żeby takie listy nie dostały się do ludzi, którzy dostępu do tych list nie powinni mieć. I przykładów w historii Polski było mnóstwo, na przykład kiedy była druga wojna światowa, kiedy Niemcy zdobyli kwaterę główną polskiego wywiadu, to ci panowie nasi kochani po prostu pozostawili pełne listy o wszystkich szpiegach, o ludziach, ich nazwiska, adresy, wszystko naraz. I Niemcy mieli po prostu znakomity prezent do tego, żeby, że tak powiem, wyeliminować wszystkich tych, którzy byli tak bardzo pomocni Polsce i tak dalej, i tak dalej. Co nie było w porządku ze strony tych panów, którzy tą listę Niemcom zostawili. W historii nowszej Polski, w czasie tego, co się nazywa stanem wojennym i w czasie, który to też ludzie nazywają wojną polsko-jaruzelską, była bardzo podobna sytuacja, kiedy ludzie, którzy posiadali sprzęt krótkofalarski, znaleźli się po prostu w tarapatach, dlatego że towarzysze na górze, że się tak wyrażę, im się nie podobało to, że po prostu ktoś ma zdolność komunikowania się po prostu z ludźmi, z którymi nie powinien się komunikować. Im się to bardzo nie podobało i oni stwarzali z tego powodu mnóstwo problemów. I teraz tak, to jest to, co my znamy z naszej historii, to, co my znamy z tej historii bardziej nowoczesnej. Niemniej jednak historia jest zupełnie odwrotna w tak zwanym świecie Zachodu, gdzie mamy na myśli Stany Zjednoczone, mamy na myśli Wielką Brytanię jako przykład. Na przykład w Stanach Zjednoczonych osoba, która już posiadała zdolność posługiwania się Morsem, automatycznie dostawała pracę w różnego rodzaju urzędach telekomunikacyjnych, dlatego że już począwszy od 1900 to się niezwykle bardzo rozwijało. Ci ludzie, którzy mieli te zdolności krótkofalarskie, byli zawsze cenieni, zawsze mieli dobrą pracę, zawsze zarabiali dość duże pieniądze. Też w czasie, kiedy była wojna, ci ludzie nigdy nie biegali po prostu w pierwszej linii z karabinami, wystawiali siebie na niebezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej. Oni zawsze mieli te pozycje, w których oni tego nie musieli robić.
I również w historii tej już bardziej takiej nowożytnej, nie tak dawno, Stany Zjednoczone, oni i Wielka Brytania bardzo sobie cenią krótkofalowców. I na czym to polega? W Stanach Zjednoczonych oni akurat muszą borykać się z wieloma różnymi klęskami żywiołowymi, dlatego że oni żyją w takim regionie, a nie innym, gdzie jest dużo trąb powietrznych i takich dość drastycznych frontów burzowych. I na przykład kiedy był huragan Katrina, kiedy była klęska w Nowym Orleanie, to właśnie krótkofalowcy, oni zapewniali połączenie tym społecznościom lokalnym z resztą świata. To oni organizowali łączność pomiędzy różnego rodzaju, oni to nazywają shelter, czyli takich schronisk, gdzie ludzie byli. To oni byli rozlokowani po szpitalach i prowadzili radiową komunikację. W Wielkiej Brytanii też jest bardzo podobna sytuacja, niemniej jednak przez to, że nie ma takich drastycznych huraganów. Niemniej jednak istnieje taka komórka Brytyjskiego Stowarzyszenia Krótkofalowskiego, która jest właśnie powołana, czy też funkcjonuje na tej takiej licencji, gdzie oni siebie szkolą i zdobywają doświadczenie właśnie w tych systemach komunikacji awaryjnej, gdzie oni zdobywają umiejętności i mają też dostęp do różnego rodzaju częstotliwości, które są rządowe albo wojskowe, żeby móc się porozumiewać w czasach kryzysu. Dlatego właśnie możemy zobaczyć, że ten taki pryzmat Zachodu i tego, co my znamy w Polsce, jest zupełnie inny. Czyli na przykład będąc krótkofalowcem, jesteś osobą bardzo wartościową. Dlaczego? Raz, że to jest 0, jak dobrze pamiętam, 0,2% społeczeństwa, które ma jakiekolwiek zdolności krótkofalarskie. A dwa, że szkolenie na przykład takiej osoby nawet w wojsku, ono wymaga bardzo dużej ilości czasu i pieniędzy, gdzie rząd w przypadku właśnie takich krótkofalowców, radioamatorów, Ma to po prostu dane na talerzu. Tacy krótkofalowcy, oni zazwyczaj to są ludzie, którzy wręcz mają obsesję na punkcie krótkofalarstwa. Wydają mnóstwo pieniędzy na sprzęt, uczą się, czytają książki, chodzą na różnego rodzaju zloty, zdobywają wiedzę i tak dalej, i tak dalej. Więc to są ludzie niezwykle wartościowi. To nie są ludzie, których się ktoś pozbędzie po prostu w momencie, w którym będzie jakiś kryzys. Nawet jeżeli rozważymy posiadanie tych umiejętności i zdolności z punktu widzenia preperstwa tylko i wyłącznie, to bycie taką osobą, która potrafi używać sprzętu krótkofalarskiego i komunikować się na ogromne odległości, powoduje, że taka osoba staje się niezwykle wartościowa. Osoba, która zajmuje się krótkofalarstwem, jest to bardzo powszechne, że ludzie, którzy zajmują się krótkofalarstwem, oni potrafią budować takie nadajniki, potrafią budować takie odbiorniki. Ja osobiście złożyłem kilkanaście takich różnych odbiorników, nadajników, wprawdzie z takich gotowych kitów. Niemniej jednak taka zdolność budowania takich nadajników jest niezwykle, niezwykle użyteczna i to nie jest coś, to nie jest osoba, której ktoś by chciał się pozbyć, dlatego że tacy ludzie są cenieni. Więc musimy zobaczyć właśnie ten pryzmat wschodu i zachodu. Jeżeli popatrzymy na dalsze aspekty posiadania tych zdolności krótkofalarskich i to nawet jeżeli weźmiemy ten kontekst polski, możemy się zastanowić, tak, owszem, w tej kwestii właśnie naszej polskiej, że może faktycznie nie jest warto wpisywać się na różnego rodzaju listy, może faktycznie nie jest warto pokazywać, o, tutaj ja jestem, mam sprzęt i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak należy rozważyć, czy dana osoba jest w stanie pozyskać zdolności krótkofalarskie bez konieczności praktyki krótkofalarskiej. I teraz tak, jeżeli ktoś jest osobą, która jest w stanie pozyskać takie zdolności, na przykład ma znajomego czy przyjaciela, który może taką osobę wprowadzić w zagadnienie, wytłumaczyć, przedstawić, doradzić. Jeżeli taka osoba ma na przykład zdolność pójścia do klubu krótkofalowskiego, który to klub ma możliwość szkolenia krótkofalowców bez konieczności z ich strony posiadania licencji krótkofalarskiej. Kluby krótkofalarskie mogą to robić. One mogą na przykład nadzorować używanie sprzętu krótkofalarskiego, gdzie osoba, która ten sprzęt krótkofalarski operuje, nie ma konieczności posiadania licencji, dlatego że jest to robione w sposób nadzorowany i jest to forma treningu, w związku z czym taki wymóg nie istnieje. Można nauczyć się tego, praktykując w takim klubie krótkofalarskim. Niemniej jednak z mojej strony ja chciałem mieć taką możliwość posiadania tych zdolności. Nie miałem żadnego znajomego czy też kogoś, kto mógłby zaoferować się tą wiedzą i umiejętnościami. Niestety te zdolności musiałem zdobyć sam. W związku z tym ja osobiście nabyłem takie licencje krótkofalarskie i ja nie widzę w tym żadnego niewłaściwego, czegoś niewłaściwego z tego względu. Fakt faktem jest to, że mieszkając w Anglii, to zmienia całkowicie postać rzeczy z tego względu, że ja staję się taką osobą wartościową dla nich w momencie, w którym przyjdzie taka potrzeba. Nawet jeżeli popatrzymy tutaj na te zdjęcie, to jest taki podręcznik do nauki tak zwanej pełnej licencji. Jeżeli zobaczymy tutaj na ten odbiornik radiowy, on ma, jak dobrze pamiętam, na samym tym panelu, który widać, on ma około 100 klawiszy, jak to się mówi, i ma około, jak dobrze pamiętam, 250 różnego rodzaju ustawień. I teraz tak, nawet jeżeli ktoś by powiedział, że owszem, przyjdą panowie, skonfiskują ci sprzęt, zabiorą ci go i tak dalej, i tak dalej, no to prawda jest taka, że te stacje krótkofalarskie są tak indywidualne, że przynajmniej w Wielkiej Brytanii jest powiedziane, że oni mają prawo w sytuacjach awaryjnych do używania twojego sprzętu krótkofalowskiego pod twoim nadzorem. Dlaczego? Dlatego, że bardzo łatwo można taki sprzęt uszkodzić, jeżeli po prostu się nie wie, w jaki sposób go obsługiwać. A takie stacje są niezwykle drogie, one potrafią kosztować 25 tysięcy złotych, jakoś tak. Także po prostu to poza tym uszkodzenie takiej stacji w warunkach kryzysowych byłoby bardzo wielką stratą. W związku z czym ci panowie, oni sobie zdają z tego sprawę, że coś takiego by raczej było niewskazane, żeby taki sprzęt uległ uszkodzeniu, dlatego oni go ani teoretycznie nie będą mieli z niego użycia, bo jest to bardzo skomplikowany sprzęt. Poza tym takich ludzi, którzy byliby go w stanie obsługiwać, jest bardzo niewielu. W związku z czym posiadanie takiej licencji, posiadanie takiego doświadczenia jest dla nich bardzo użyteczne. I to nie jest tak, że taka osoba zostanie, że tak powiem, na końcu kolejki, jeśli chodzi o jakiekolwiek wsparcie i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak należy zauważyć, że każdy indywidualnie powinien podjąć taką decyzję, czy ktoś powinien się starać o taką licencję, czy nie. Prawda jest taka, że jeżeli ktoś jest preppersem, to to raczej nie jest osoba, która musi pozyskać jakąś stację radiową czy też nadajnik w celu wołania pomocy. Większość preppersów to są ludzie, którzy przygotowują się na przetrwanie w bardzo wielu okolicznościach i w zasadzie mogłoby to być nie do pomyślenia, żeby taka osoba po prostu wzywała pomoc. Niemniej jednak można się nad tym zastanawiać. Jest to coś, nad czym ktoś, kto powinien podjąć indywidualną decyzję. Należy się nad tym zastanowić. Ja uważam, że jest to niezwykle ważne i jest to dobre. W moim wypadku, tak jak mówiłem, zdobycie takiego doświadczenia było niezwykle użyteczne. Sprzęt potrafi być bardzo skomplikowany i można próbować się tego nauczyć samemu, niemniej jednak to zajmie dużo czasu. Z drugiej strony, właśnie tak jak mówiłem, prepersi bardziej są zainteresowani pozyskiwaniem informacji niż komunikowaniem się z innymi. I do tego celu wystarczą bardzo dobre odbiorniki radiowe, które potrafią zmieścić się po prostu w plecaku, w kieszeni nawet w wielu wypadkach i tak dalej, i tak dalej. Nie potrzeba do tego licencji. Nawet jeżeli uznamy, że ktoś potrzebuje taki nadajnik po to, żeby wołać o pomoc, to taka licencja, <laughs> żeby wołać o pomoc, nie jest w ogóle potrzebna, dlatego że prawo mówi tak, że w przypadku zagrożenia utraty życia lub zdrowia osoba ma prawo do wykorzystania takich środków komunikacji, które są dla niej dostępne. I co to oznacza? Oznacza to, że możesz użyć wszystko, co potrafi nadawać i nie musisz się przejmować tym, że te radio może nie funkcjonować prawidłowo albo zagłuszać kogoś innego. To jest twoje prawo w momencie, w którym wołasz o pomoc, w momencie, w którym istnieje zagrożenie życia lub zdrowia. Może powinniśmy ująć to inaczej. Jeszcze nikogo nie skazano za wołanie o pomoc bez licencji. To jest niestety bardzo takie, może wydawać się bardzo zabawne, ale niestety to jest prawda. Jeszcze nikogo w historii świata nie skazano za wołanie o pomoc bez licencji. I taka jest prawda, więc jeżeli ktoś się skupia na tym zagadnieniu, że ja potrzebuję to po to, żeby wołać o pomoc, to wtedy taka licencja nie jest potrzebna. Jeżeli potrzebujesz się z kimś komunikować, to w momencie, w którym nastąpią te tak zwane trudne czasy albo czasy, kiedy GUWNO wpadnie w wentylator, to ci panowie na górze i tak zabiorą wszystkim licencje, zabiorą wszystkim zezwolenia i tak dalej, i tak dalej, bo to może się okazać dla nich bardzo wygodne. W związku z tym to, czy ktoś ma taką licencję, czy nie, to nie zmieni faktu, że i tak nie będzie mógł się komunikować, i tak nie będzie się mógł komunikować. A jak już będzie tak niezwykle źle, że już nawet nie będzie tych ludzi, którzy będą chcieli egzekwować, czy ktoś ma licencję, czy jej nie ma, to wtedy też będzie bez znaczenia, czy ktoś taki ma tą licencję, czy jej nie ma. Jakie znaczenie będzie to, czy ta osoba potrafi obsługiwać i komunikować się z innymi za pomocą sprzętu radio-telekomunikacyjnego. I to jest ta rzecz, która jest najważniejsza, więc powtórzmy, najważniejsze jest to, żeby umieć posługiwać się sprzętem radiowo-telekomunikacyjnym. I wartością taką drugoplanową jest to, czy warto jest posiadać licencję, czy nie. Jak już powiedzieliśmy, ze względu na to, że nie wiemy, jakie czasy będą, nie wiemy, kto będzie u władzy, nie wiemy, w jaki sposób oni się będą zachowywać. Jeżeli patrzymy na przeszłość, na zachodzie tacy ludzie, którzy mają zdolności krótkofalowskie, są cenieni. Jeżeli patrzymy na ten blok tak zwany wschodni, to sytuacja jest w 100% odwrotna i niestety było inaczej. Także tą decyzję należy podjąć indywidualnie. I to by było na tyle. Powodzenia. Na razie.